M F C zaprasza na materiał.
Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnej recenzji gazetek Toyfair. Dawno nie było, no to powracamy. Dzisiaj mamy czerwiec dziewięćdziesiątego ósmego roku. Na okładce mamy Hana Solo i tego Tauntaun się chyba nazywał, a tu mamy coś z zapowiedzi South Park, napisane, że jest plakat, chyba plakat z South Parku był. Dobra, lecimy. Pierwsze strony, co tutaj mamy? Dużo spawnów, yy, playsety McFarlane'a, co jest zapowiedzi Witchblade, mm, jakieś Star Warsy i tak dalej. Dobra, lecimy dalej. O, to jest ciekawe. Mm. Tutaj mamy pokazanego wampira Radu. To są figurki od Full Moon Toys. Wampir Radu. Powiem wam szczerze, że Radu jest z takiego filmu ym, Subspecies, podgatunek. Tutaj nawet to piszę, Subspecies. Podgatunek. I to, jak jest ten Radu, bo tutaj na figurce, tu go widać zresztą bardzo dobrze, to tutaj na figurce jeszcze nie jest tak dobrze przedstawiony, odzwierciedlony właściwie, zinterpretowany, ale na, na, figur, na, na, na filmie to uważam, że to jest to jeden z lepiej przedstawionych wampirów. Znaczy oczywiście po Nosferatu, bo dla mnie Nosferatu, ten klasyczny Nosferatu z tą mordą taką z wystającymi siekaczami jako kły, no to jest wampir numeru, numero one, ale Radu można powiedzieć, że jest na drugim miejscu. Ten wampir naprawdę paskudnie wyglądał, kurde, mega, mega dobrze wyglądał. Następną, no i tutaj jest, że to jest ośmiocalowa figurka, realne włosy, realne ciuchy. Kurde, chciałbym go posiadać w sumie. Może kiedyś. Następną figurką jest tutaj Shrieker. Yy, Shrieker pochodzi z takiego filmu, hmm, jak on się nazywał? Potwór na zamku chyba? Tak, Castle, Castle Freak. Blood Dolls i Castle Freak. Blood Dolls? Aha, nie, sorry. Coming Soon, Blood Dolls i Castle Freak. To nie pamiętam, z czego ten Shrieker był. Hmm. On miał właśnie podwójne głowy, ale pamiętam, że było coś takiego, był taki jakiś horror stary. To stary horror, tam jakieś lata osiemdziesiąte chyba, albo początek dziewięćdziesiątych. Siedmiocalowa figurka, też realne włosy, realne ciuchy. No spoko. Dobra. Yy. Listy. Kobieta? Jest kobieta. Lize Weiser. piętnaście lat, co lubiła w tamtym czasie? Star Warsy, Spawna i Batmana. No i spoko. Druga, Christy Crawford, dwadzieścia dwa lata. Mm, co lubiła? Kiss, Star Trek i Love Boat.
Nie wiem, co to jest. Następna Laura Nanez, czternaście lat. Beanie Baby, Star Wars i Batman. Oraz Karin Guevara, czternaście lat, Star Wars, X-Men, Superman. No i fajno. Coś tutaj ze Star Warsami. O, tutaj mamy, popatrzcie, yy, Lego. Lego i tutaj jest te... Yy, nie pamiętam jak tutaj, pewnie gdzieś piszę, ale zanim ja to znajdę, nie pamiętam jak to się nazywało. Z takim kosmosem było. I tu jest ten największy zestaw pokazany. Ta osa taka potężna. Tutaj mamy jakiś Super Hombre, Power Auger Superman, Power Swing Superman, X-Ray Vision Superman, Bizarro. No a Supergirl jest narysowana. Dobra. Ojejku, co to jest? A, wirus! O! Wirus, swoją drogą bardzo dobry film, yy, taki science fiction. Fajny, taki horror science fiction można powiedzieć. Mnie się ten film osobiście podobał. Na statku to się wszystko dzieje. Yy, I fajnie jest tutaj przedstawiony ten na przykład ten kapitan, kapitan Egerton, jak zmieniony już w cyborga, kapitan Alexi i ten tutaj Goliat. Muszę sobie w ogóle oglądać ten film. Fajny on był. Tutaj jakiś komiks na dole. Sasquatch. O, proszę bardzo. Yy, Sea Creature Playset. Posiadałem ten playset właśnie, opowiadałem już wam o tym. Fajny był, całkiem spoko wyglądał. A tutaj co tutaj mamy? Fist of the North Star. Było coś takiego. Nie wiem, to jakaś gra była, czy, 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 czy coś? No coś mi ten tytuł mówi, Fist of the North Star. Jakieś cztery figurki z tego, ale ojejku, jakie łączenie na rękach, masakra. To dziwnie wygląda. Yy, co tutaj mamy? Street Warriors yy, od Toy Biz ze Spidermana. To posiadam dwie figurki, niedługo będą recenzowane. Spider-Sense Peter Parker oraz Street Warrior Spider-Man. Posiadam także Vermina, ale Vermin nie jest z tego, nie posiadam go z tego, tylko z tego, z tej serii Street Warriors, tylko posiadam go z jakiegoś tam wznowienia. Tutaj mamy Avengers Iron Man. Tak ciekawie wyglądał, jaką miał spódniczkę z jakiegoś ołowiu czy z czegoś tam. Następnie jest Cave Woman. Następnie mamy Areala, wojownicza zakonnica i Cheetah. A tutaj mamy Madmana. No tutaj mamy ten Small Soldiers. Nigdy nie oglądałem tej, tej, tego filmu. Muszę to kiedyś w końcu obejrzeć.
Mm, Okej. Tutaj mamy jakiegoś Gus Lopez, który jest jakimś fanatykiem Star Warsów. Widać, że ma tego od cholery. Jeden z rzadkich itemów, jaki posiada w kolekcji, to prototyp Death Star Droid z Kennera. Ciekawe. No i tutaj jest wszystko, co chyba on w kolekcji ma. Ponumerowane tutaj, ale nie chcę mi się tego czytać, sorry. Chociaż nie, przeczytajmy F. Yy, kawałek z aktualnej Death Star. Gwiazdy Śmierci kawałek. Ciekawe. Prawdziwy? Jeden z... Jeden na jeden. Z Return of the Jedi. Hmm? Użyty w filmie kawałek. Grubo. A pod E? Luke Skywalker. Double Telescoping Lightsaber. No spoko. Jakieś rzadkie rzeczy. No i fajnie. Dobra, co tutaj mamy? Tutaj mamy... Yy, to jest z tych chyba. Nie wiem, ja nie oglądałem tego anime. To z tymi takimi jakieś tam anioły i roboty tam walczyły ze sobą. Zapomniałem, jak to się nazywa. Mm, komiksy. Nic ciekawego. Customy. To jakiś cyborg Jawa. Furlak. Locutus and Marilla Manson. Rainforest Creature. Tutaj co mamy? Ewok Hunting Stormtrooper. Guri i Cantina Denizens. No okej. No dobra, tutaj mamy South Park. Jakieś, nie wiem, czy to są, nie, to figurki są raczej chyba. A może maskotki? Nie wiem, trudno powiedzieć. Albo figurki, albo maskotki. Yy, naszej wspaniałej czwórki. Tutaj co mamy? Tutaj zapowiedź jakiegoś innego Toyfera, coś tam, coś tam. O, proszę bardzo, w końcu to jest to, o czym mówiłem, że dojdziemy do tego, że będą niewyrwane. I tutaj mamy yy, jakieś Fairchild, generacja trzynasta. No i tutaj mamy ten kupon. O, i tak to wyglądało, moi drodzy. Tutaj sobie to wycinaliśmy i za dziesięć dolarów i czternaście wysyłka, czyli cztery wysyłka, czyli łącznie czternaście. O, tutaj wkładaliśmy to w kopertę w ogóle jeszcze, proszę bardzo, adresowaliśmy z tyłu. Tutaj zaklejaliśmy. No i te nasze zgłoszenie na tą figurkę szło sobie. No i potem mogliśmy właśnie, czy no przysyłali nam taką figurkę. Czyli tak jak mówiłem, że w końcu do tego dojdziemy, że to w końcu będzie. Dobra, co tutaj mamy? Tutaj mamy He-Many, yy, figurki.
No i co tutaj mamy? Tutaj mamy mm, top dziesiątka, no i w top dziesiątce znowu praktycznie dziewięćdziesiąt procent to są mm, Gwiezdne Wojny i tylko na czwartym miejscu Crime Fighter Robin. Natomiast w sheetie mamy jakiś Bob Backlund, to z wrestlingu pewnie jakaś postać. Pisze tu gdzieś, że to jest wrestling manager. No to na pewno, jak, jak menedżer, no to, to pewnie tak. Dziwnie wygląda właśnie, no dziwnie wygląda. Uszy ma strasznie odstające, jak jakaś małpa wygląda. Tutaj mamy jakieś figurki z Obcego. Tutaj ponownie mamy figurki z Władcy Pierścieni. Tutaj tą Larę z dziwnymi ramionami. No i dobra, lecimy tutaj. Al Simmons od McFarlane Toys. Następnie mamy kapti-, kapitana Kirka. Cobra Commander. A to z Cobra Commanderem to powiem wam, yy, pamiętam z dzieciństwa taką sytuację, to tutaj na chwilę się zatrzymamy. Jak chodziłem do podstawówki, to, to były jeszcze klasy jeden trzy, to gdy byliśmy na, drugi, na długiej przerwie na placu zabaw, to znalazłem go w trawie. Wtedy jeszcze place zabaw nie były takie pojebane jak dzisiaj, że są w gumoleonie, który śmierdzi okrutnie, tylko wtedy place zabaw były w zieleni. Tam była trawa i, i piach i normalnie dzieci się bawiły na trawie i tam były zjeżdżalnie, huśtawki, drabinki, a nie tak jak dzisiaj. Kiedyś było lepiej, nie? Jak to się potocznie mówi. No i akurat w tym przypadku się zgodzę, że było lepiej, ale dobra, nie będziemy o tym rozmawiać. No i chodziło o to, że w trawie znalazłem Cobra Commandera, tego gościa, właśnie tą figurkę z pistoletem w dłoni. Leżał sobie w tego i yy, znaleziony, nie kradziony, więc mogłem sobie go spokojnie wziąć, ale byłem uczciwym dzieci, dzieci, dziećkiem, więc oddałem yy, nauczycielce tą figurkę. Nie wiem, kto go zgubił. A jakbym nie oddał, to bym miał takiego Cobra Commandera. I dupa, i nie mam. Następnie mamy Doc Samson. Skąd on jest? Z Hulka. Dracula. No i Dracula pochodzi z McFarlane Playset. Mm. Mhm. Dobra, a tutaj mamy właśnie pokazaną Harley Quinn z figurki, którą ostatnio nawet recenzowałem wam. Była na kanale recenzja. To właśnie tutaj jest Harley Quinn, jest ten pistolet, który pokazywałem, jest ta, yy, ta pięść, rękawica z napisem I love Joker. Mm, o, a tutaj są dwie figurki, które posiadam, bo i Petera Parkera, i Kameleona posiadam. Evil Ernie.
Jakiś G'Kar ze, z Babylon pięć. Chciałem powiedzieć ze Star Treka. Z Babylon pięć. Tutaj mamy War Machine i jakiś Rom. Tu natomiast jest Joker z Batmanowskiego Tasu. Lando Calrissian od Kennera. Nightwing. A tutaj kto tutaj mamy? Tutaj no, oczywiście jest Mysterio, którego posiadam. Następną figurką jest jakiś Crystal Ball z G I Joe. Tutaj postaci nie znam. Tutaj mamy figurkę Paula Stanleya z Kissu. Robocopa od Kennera. Sam z, oczywiście ze Spawna. Później były osobne komiksy dla nich, Samo i Twitch. No to tutaj jest samo. Yy, dwa jeden B. dwa jeden B. No, <laughs> nawet jest w tym napisane w nawiasie. To jest ten y, droid, który składał Luke'owi chyba dłoń. To jest ten, ten droid taki, no, medyk. Tutaj mamy Violatora. Ja mówię Violator, nie wiem jak to się czyta. Violator? Ja mówię Violator, ja po polskiemu mówię. Yy, Zartan. Fajny, chciałbym go. Tego Zartana, kurde, chciałbym posiadać. No i dobra, no i tutaj się kończy i mamy yy, pit yy, porcelanowy? Okej. trzysta pięćdziesiąt dolarów wtedy. I Psylocke, a to już ją chyba widzieliśmy, sto siedemdziesiąt pięć dolarów. No i tutaj mamy oczywiście nasze kochane pluszaki. Mamy tutaj yy, Morsa, Jolly'ego i jakieś małpę, Bongo. Jakiś tam, o tym razem mysz widzę za tysiąc sześćset. Uuu, znowu misiek za cztery i pół tysiąca. Tutaj w ogóle mamy całą cztery tysiące, znowu misiek, a tutaj mamy w ogóle, na wszystkie miśki, same miśki. Teddy, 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 dwa i pół, dwa i pół, dwa czterysta, dwa dwieście, dwa czterysta, dwa trzysta, cztery i pół. Grube opcje, milordzie. Tutaj mieliśmy dwa plakaty. X-Files i Kissa. W kolejnym chyba numerze, chociaż nie wiem. Tu, że w sprzedaży pisze. No tutaj mamy Bruce'a Campbella. No dobra, tutaj jeszcze na tej okładce w sumie dokładnie to samo, co, za, co zwykle. O, i na samym końcu mamy jeszcze figurki z Witchblade, Kenneth Irons, Witchblade, mm, Ian Nottingham i Medieval Witchblade. No dobra, moi drodzy, tak wyglądał czerwiec. Yy, I tyle z mojej strony. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!